Czasem nie trzeba mówić nic. Czasem największym darem, jaki możesz sobie dać, jest cisza. Nie ta pełna niezręczności. Nie ta, która wynika z unikania prawdy. Ale ta, która otula jak miękki koc. Cisza, w której możesz oddychać. Cisza, która nie domaga się natychmiastowych odpowiedzi. Cisza, w której nie musisz być silna. W tej ciszy możesz spotkać siebie. Nie tę wersję, którą pokazujesz światu, ale tę prawdziwą, z drżącym sercem, z niewyrażonymi tęsknotami, z myślami, których nikt nie zna. Cisza pozwala, by wszystko, co udawane, opadło. Cisza nie chce od ciebie niczego oprócz obecności. Ona nie mówi ci, co masz czuć. Ona tylko trzyma cię za rękę, jak najlepsza przyjaciółka. Bez presji. Bez przymusu. Bez oceniania. W ciszy możesz usłyszeć swój oddech. Możesz poczuć bicie własnego serca. Możesz na nowo połączyć się z tym, kim naprawdę jesteś, kiedy nikt nie patrzy. Kiedy nie próbujesz być lepsza, silniejsza, mądrzejsza. Kiedy po prostu jesteś. Zaufaj tej ciszy. Nie bój się jej. Nie musisz jej zapełniać dźwiękami, zadaniami, rozmowami. Cisza nie oznacza pustki. Cisza to przestrzeń. A przestrzeń jest święta. To w niej powstaje wszystko, co żywe. To z niej rodzą się nowe początki. Dziś pozwól sobie na chwilę ciszy. Niech będzie twoją medytacją. Twoim wybawieniem. Twoim powrotem do domu. A jeśli chcesz jeszcze mocniej wejść w siebie, w opisie tego filmu znajdziesz bezpłatny PDF do pobrania, pełen refleksji, które mogą ci towarzyszyć w tej cichej, delikatnej drodze. Jesteś piękna. Jesteś ważna. Jesteś wystarczająca dokładnie taka, jaka jesteś.